Cześć, cześć, dzień dobry, witam Was serdecznie w Stardew Valley. W dniu 11 ja jestem Agata i zaczniemy dzień od zobaczenia, jakie są tutaj tipy dla życia na farmie. Scarecrow, ok. Bigger backpack, tak, już mam. I mamy niskie szczęście. Nadal nie mam zielonego pojęcia, co to oznacza, no ale smutno. Okej, musimy znaleźć jeszcze aksa dla Robin. Dzisiaj plan jest taki, żeby połowić trochę, bo Pam chce seaweed, które nie wiem, gdzie się znajduje. Ale biorąc pod uwagę nazwę, to prawdopodobnie w wodzie i prawdopodobnie w morzu. Więc poszukamy go. I plan jest taki, że od razu jak najszybciej, jak tylko skończę podlewać, żeby właśnie iść i poszukać tego, połowić tego seaweeda, żeby zdążyć Pam go zanieść. Chociaż Pam w sumie po południu, wieczorem jest zawsze w tawernie, więc łatwo będzie ją znaleźć. No ale im szybciej to ogarniemy, tym lepiej. Zresztą moja farma całkiem spora, trzeba przyznać. Tutaj by się jeszcze zmieściło 6, jakbym usunęła tę trawę. 6 zasiejek. Polajkowaliśmy kotka, daliśmy mu wodę. Bierzemy sobie szybko jeszcze tego kwiatka. Naleję sobie wody. No i lecimy. Bierzemy... O! 6 by się zmieściło, nie 3. Bierzemy wędkę i idziemy. Ja wiem, gdzie jest... Co? Siekiera Robin. Na razie po nią nie będziemy szli, bo to jest chyba quest, który nie ma timingu. Nie ma, więc najpierw załatwimy prośbę od Pam, bo jest na teraz. Trying to keep the art of fishing alive. To any fishing who catches 3 carp. Puh, carp. Czy tu będzie pokazane, gdzie się ją znajduje? Needed for community center. Time of day. Spring Mountain Sewers.
No dobra, no to spróbujemy. Jak już dzisiaj cały dzień łowimy, to łowimy cały dzień. Najpierw na plaży, a później pójdziemy na dole koło ścieków. Czy też koło kanałów. O! Można też pozbierać rzeczy z plaży. Mogłabym najpierw złapać tą rzecz, która jest mi potrzebna do questa, prawda? Ale nie, będę najpierw się rozpraszać. I akurat jak P chciał, dzisiaj akurat seaweeda nie będzie, tylko będę super łowić. Hop. Będę czekać w nieskończoność. Powinnam sobie chyba kupić tą wędkę taką ćwiczebną. Na pewno byłoby... Nie wiem, czy karpia można złapać na taką wędkę. To na pewno nie jest seaweed. To jest anchovy. Zobaczmy, ile kosztuje ta wędka. Bamboo pole training. O! Bierę! Dajcie spokój. Basic fish. No tak, nie potrzebuję. Nie potrzebuję nie basic fishy. Biorę, tam ma większy ten pasek, będzie mi łatwiej złapać. O! Ja się zastanawiałam, po co mi ten mod, który pokazuje, jakie ryby można złowić i co jest w wodzie. A teraz wiem, widziałabym, gdzie jest ten seaweed. Mam nadzieję, że jest tutaj w tej wodzie. Jak nie, to się Pam nie doczeka swojego seaweeda. Oczywiście rybę muszę teraz złapać. Nie to, co ja bym chciała. Teraz jakbym chciała śmiecia, to nie, ale jak będę chciała łapać śmieci, to... W sensie nie będę chciała łapać śmieci. O! No cóż. Tru, tu, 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 tu. Ej, ale moment, bo karpia też się do konkretnej godziny łapie, prawda?
Prawda? Tam było, że karp do drugiej. O, dobra, dobra, no szybko idziemy. Gdzie? A nie spojrzałam gdzie. Mi się wydaje, że przy... A, czemu ja zrobiłam sewer? Jest sewers. Mutant Bugler. Ojej, gdzie to? Secret Woods. Secret Woods? Karpie? To tam z boku? Tutaj jest sewer, to chyba tutaj, prawda? Tutaj mogę złapać karpia? Nie. O, nie zdążę. Chciałam już dzisiaj mieć to ogarnięte, ale muszę pogrzebać ludziom w śmietnikach, bo może znajdę coś ciekawego. O! Ale ja stąd nie mogę przecież łowić. A, w sewers, że jak tam wejdę do środka. Ojej, to nie połowię dzisiaj tego karpia. Bo nie zdążę dobiec do mountain. <laughs> Jak się za mną schowali? Też zobaczę coś strasznego i się przestraszę. Chyba tak. <laughs> Nie. To ja nie wiem, to ja nie wiem. Moment, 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 moment. To ja chyba tak podaruję sobie dzisiaj tego karpia. I karpia będziemy na styk łowić jutro. A dzisiaj spróbuję dalej łowić tego seaweeda. Może tutaj znajdę? Sprawdzę sobie... Nie, nie sprawdzę, bo nie mogę teraz spauzować gry. Ale jak kliknę obok, ekran obok, to mi spauzuje automatycznie. Więc sobie szybko sprawdzę Wikipedię, bo mi ten mod jednak nie pomaga. Seaweed.
Seaweed. Fishing pole in the ocean during all seasons. No, trzeba było zaufać intuicji. Dobra. No to jeszcze raz szybko. 41% na zespełnienie się seaweeda. No byłoby super. Bo znowu cały dzień spędzony na tym. Tak trochę smuteczek, co nie? Myślicie, że ta wędka dłużej tutaj potrzebuje niż ta? O, jakaś galaretka. Ale ja nie potrzebuję +1 do fishing. Chyba że jutro. Jutro to zrobimy. Jutro to ja sobie to zjem. Będzie na karpia. Natomiast dzisiaj potrzebuję <laughs> właśnie gorszego łowienia. Potrzebuję złapać trawę morską. Dawać trawę morską. Tutaj widzę trawę morską. I tu, i tu. Dawać ją. Nie no, ryba. Taka easy ryba. Chyba znerfili tą gierkę. Dawać mi. Dawać mi trawę morską. No nie, znowu ryba. A jakaś nowa. Fajnie, fajnie, ale ja potrzebuję <laughs> trawę morską. Mogę trawę morską, halo. I znowu nie pogadaliśmy z Caroline. Dobra, to teraz cokolwiek złapiemy. Rybę. To idziemy szybko pogadać jeszcze z Caroline. Czy Caroline to lubi? Nie. O, trzeba się z nią zakumplować. O, nie mogę pogrzebać w śmietniku. Gdzie idziesz? Gdzie idziesz?
Szybko jeszcze zdążę zapukać do sklepu. Caroline, czekaj, czekaj, gdzie uciekasz? A ja mam coś, co ty lubisz? Czekaj. No, oczywiście, że nie mam nic przy sobie, co ty lubisz. A ty? Nic. Nie lubicie ryb? Tobie to nic nie dam w prezencie. Ale kupię od ciebie jeszcze 3 parsnipy. Będę miała akurat na to miejsce, gdzie usunę trawę. No i co? I nie uda mi się tego questa dla Pam zrobić. Czekaj jeszcze. Hailey, Hailey, poczekaj, poczekaj, weź zwolnij. Mam coś, co ty lubisz? Oczywiście, że nie. Co wy wszyscy takie kamienie te chcecie? Będę z kamieniami chodzić w torbie. Co jeszcze? Pa, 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 pa. U. Jest coś do zebrania. Tak, czy to jest potrzebne do... Nie jest. A to? Sardynka jest potrzebna. Więc włożymy. A to? Nie. To? Nie. To? Jest, ale już mam. Już mam jedno. A to? To jest potrzebne. Jedno tylko, tak? To też jest potrzebne. No i pięknie. Teraz będę to nosić. No. Traf to. Gdzie ja dałam nasiona? Tutaj. I to też się przyda. Hop, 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 hop. I podlewamy. Hop, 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 hop. I tak raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Powinien jeszcze łapać tutaj. Dobra. I jakbym bardzo się uparła, to mogłabym jeszcze tutaj mu zrobić jeden, a nawet dwa, prawda? Tak, nawet dwa rządki.
Zastanowię się. Jutro jeszcze będziemy szli łowić, to wszystko mogę sprzedać. Poza tym, bo się przydaje, jak będę łowić karpia. Dobra, i coś się w końcu może zarobi w tej grze. Uhu. Mam jeszcze troszkę energii, więc myślę, że za tę troszkę energii pozbijam trochę tych samodzielnie leżących kłód. A jest w sumie dość wcześnie, więc możemy jeszcze iść w tą stronę, bo to nie jest po drodze do Robin. I znaleźć jej... Kurczę, nie pamiętam polskiego słowa, jej siekierę. Chciałam powiedzieć jej aksa, ale jej siekierę. To już ją będziemy mieć i łatwiej będzie ją oddać. Proszę bardzo, tutaj leży taka biedna, samotna. Okej, I will. Co prawda nie wiem, kiedy to zrobię, ale zwrócę. Zwrócę ją. Taki trochę zmarnowany dzień, co nie? Że tak tylko łowiłam tą trawę i ostatecznie jej nie złowiłam. O, dostałabym... 60 golda. No, nie powiedziałam, żeby to były jakieś grube pieniądze. Tu jeszcze mogę kilka tych zbić. Póki jeszcze coś widzę o tej porze. Jeszcze 19. Dobra, dobra, dobra. Dobra, już mi tutaj się trzęsie, więc nie będę dalej ryzykować, że znowu zemdleję na własnej farmie. Odłożę sobie drewno. To odłożę sobie tu. I pora na spanko.
Czy ja wiem, jaka będzie jutro pogoda? Ładna była być pogoda, prawda? Tak, dokładnie. Okej, to jest dość wcześnie. Dzień, to mogę trochę przełożyć? Nie bardzo, dobra. Musi tutaj stać. Ładny ten domek taki teraz tutaj w sumie. Chociaż ta zielona tapeta. Kiedyś ją zmienimy. A tymczasem będę się z wami żegnać. Dziękuję za oglądanie, za bycie ze mną tutaj. Zobaczymy jeszcze, ile zarobiłam. I troszkę, troszkę, nie najgorzej. No to dzięki jeszcze raz i pa pa!